Dzień dobry, witam Was serdecznie w tym jeszcze ciepłym dniu. Były już mroźne noce, ale na szczęście jeszcze dni są dosyć ciepłe i teraz nawet suche. Korzystają z tych dni bardzo malinki, które ostatnie już dojrzewają na krzakach. To są takie późne maliny, które owocują do mrozów. Na moim kanale są również filmy, jak prowadzę maliny, jak na piękne, dorodne zbiory. Nazywam się Ania. Jeśli mnie nie znacie, jeśli jesteście po raz pierwszy, dla tych, co mnie oglądają, bardzo serdecznie dziękuję za lajki, za komentarze. Jest to dla mnie bardzo miłe. W tym odcinku pokażę Wam oczywiście spacer po ogrodzie, co teraz kwitnie, jak wyglądają rośliny, co robię. Tak więc zapraszam do oglądania odcinka. Powiem Wam, że jeszcze maliny owocują, mają mnóstwo zielonych takich owoców i takich lekko czerwonych i też czerwonych. Był spadek poniżej zera stopni Celsjusza, natomiast maliny w takim tutaj są osłoniętym miejscu i rosną w, w, w słonecznym też miejscu, co jest ważne, i one jeszcze będą owocować. Oczywiście jak przyjdą deszcze i większe spadki poniżej zera stopni, to i, i to powtarzające się, to zatrzyma się ich owocowanie, nastąpi takie mm, e, choroby będą się rozwijać, grzybowe, pleśni, one nie dojrzeją. Natomiast na razie póki co jeszcze, jeszcze może zbiorę, <laughs> zbiorę te malinki. W moich, w moich odcinkach pokazuję Wam nawet zbiory malin w listopadzie. W moich takich historycznych odcinkach zapraszam do oglądania również, jak też przygotowuję maliny w lutym, jak je przycinam i jak w październiku one rosną, a także jak zbieram w listopadzie i co z nich robię. Zapraszam również <laughs> do obejrzenia ich. Zobaczcie, jakie dorodne te malinki. Nic tylko zjadać witam-, witaminy. Odętka variegata, nawet gdy już przekwita, ma bardzo dekoracyjne te torebki nasienne, bo one są też dwukolorowe. Naprawdę tu na powiększeniu pokazuję Wam, jak, jak wyglądają dekoracyjnie.
Warto przenieść już pelargonie do domu przed nadejściem mrozów. Jeśli jeszcze stoją na balkonie, w takim osłoniętym miejscu i na piętrze, to na pewno mniej zostaną uszkodzone. Natomiast deszcze, takie zimne wiatry i zimne deszcze powodują rozwój chorób grzybowych i trudniej je wtedy przezimować. Na moim kanale jest kilka filmów, który, o którym mówię, jak przechowywać pelargonie. Zapraszam do oglądania. Przyszedł czas na zbiór fasoli. Temperatury są coraz niższe, więc jest to taki dzisiaj słoneczny dzień, bardzo dobry na, na zbiór i oczyszczenie grządki. Część użyję w kuchni, a część zostawię na um, suche nasiona na następny rok do wysiewu. Tutaj już widać takie mrozowe uszkodzenia na liściach. Fasolkę, którą zebrałam, takie stronki zebrałam, wrzucę do kompostu. No, siądę sobie wygodnie. Widzicie, że ona już trochę się, tu widzę, skórka przemroziła. Widzę, że brązowa. Więc dobry moment był na zebranie e, tych strąków, bo może z, z nie widać tak mocno z zewnątrz, ale w środku widać, że już jest, zaczyna się lekko brązowe. Ten taki miąższ w środku otulający nasiona. No i po liściach już też niektórych widać było, że dostały tego przy, przymrożenia, tego drobnego przymrozku, ale jednak fasola jest ciepłolubna i nie lubi takich temperatur poniżej zera. Na suche nasiona się zdecydowanie lepiej obiera. Jest to trochę żmudna robota. Nie za bardzo lubię. <laughs> Ale trzeba ją zrobić.
Ta fasola pnąca, ona teraz opadła pod ciężarem, bo jest bardzo, bardzo, te strąki ciężkie są, więc ona opadła już teraz. Um, powiem Wam, że bardzo piękne są te strąki. My często nie doceniamy, że fasola jest także ozdobna. Może być ozdobą ogrodu, a jednocześnie później możemy zjeść te strąki, więc warto również w tych swoich kompozycjach ogrodowych uwzględnić fasolę właśnie o takich kolorowych strąkach czerwonych, żółtych, które są ozdobą od początku jesieni. Ja te zerwę, tak, i wyłuskam. Tu już liście się przemroziły, więc należałoby teraz już zerwać fasolkę, bo się boję, że um, ona no już nie przetrzyma, będzie wtedy też ciężej łuskać, jak będzie przemrożona, no i nie będzie już dobra przemrożona e, fasola, no chyba że od razu ją zużyjemy. Pokażę Wam ostatni e, zakup, nowy nabytek, to jest wilczomlecz e, mleczny, bardzo dekoracyjna <laughs> roślina, niestety tylko i wyłącznie w mieszkaniach, na tarasach albo ogrzewanych oranżeriach. Tu mam wstawioną akurat, bo, bo niedawno zakupiona, więc ona jest jeszcze w doniczce. Ja ją później przesadzę do większej, do bardziej stabilniejszej, bo ona jest dosyć, dosyć ciężka. Jest bardzo dekoracyjna, jak widzicie, i wcale tak nie kuje. Natomiast to jest bardzo ważne, że sok, który wytwarza ta roślina, jest trujący. Wygląda to bardzo dekoracyjnie, w takiej formie, formie drzewka. Jeżeli zobaczycie, to macie na przykład nowoczesne pomieszczenia albo tam, gdzie z dużą ilością czy juki, czy takich egzotycznych roślin, to na pewno ta roślina będzie taką tworzyła kompozycję. Powiem Wam, że trawy teraz są najpiękniejsze. Trochę się przebarwiają, niektóre z nich kwitną bardzo obficie, zjawiskowo, inne są dekoracyjne, kiedy się kołyszą, kiedy nawet mają takie delikatne kwiatki, jak te w moim innym odcinku na to pobrzeża opowiadam Wam między innymi o tej roślinie. Także warto naprawdę teraz upajać się tą zielenią, z, z żółcią przy promieniach, ostatnich promieniach słońca i jeszcze ciepłym, trochę ciepłym wiaterku.
Na jesień zielona, ta trawa bambusowa przebarwia się na taki pomarańczowy, pomarańczowy kolor, natomiast nieopodal rośnie mniejsza trawa bambusowa i ona ma taki złocisty, lekko żółty odcień. Mi trudno wymówić <laughs> nazwę hakonechloa, <laughs> dlatego mówię trawa bambusowa. Teraz akurat nie ma wiatru, ale ogólnie jak taki jest lekki wiaterek, czy większy, ona porusza się z gracją na wietrze. Czy widzicie, jaka to jest czerwień, jaka ognista czerwień? Tak przebarwiają się azalie. Oczywiście to zależy od, też od ilości światła, które pada na nie, ale i tak się przebarwiają pięknie, czy to na żółty, czy na czerwony, na krwisto-czerwony, no po prostu cudownie. Powiem Wam, tak nie widać tej jabłonki o ozdobnych owocach. Ona rośnie tu naprawdę, <laughs> nie wiem, czy z piętnaście lat i dopiero jesienią można dostrzec jej urodę w postaci takich małych jabłuszek. Ona nie jest tu przycinana, rośnie sobie swobodnie w formie takiego rozłożystego drzewa. Z daleka widać jej owoce, bo ona rośnie naprawdę bardzo wysoko. Pod drzewem, bo ona tu w takim naturalistycznym miejscu rośnie. Jest też oczko naturalne, wodne. Teraz dużo wody jest w nim. Zaczęła rosnąć rzęsa. To znak, że zaraz przylecą kaczuszki takie dzikie na <laughs> żerowisko. Tutaj rośnie hortensja bukietowa. Ona jeszcze zostawio-, zostawione są na niej kwiaty, chociaż są już takie lekko brązowe, ale się dobrze trzymają, nie rozwiewa ich wiatr, więc je zostawiłam. Na razie się to bardzo ładnie prezentuje. Ona tu poprowadzona jest w formie takiego um, drzewa, ale rozłożystego. Przycie-, przycinane są tylko pędy dolne, natomiast zostawiona jest taka rozłożysta góra. Osłania ją też bambus, który stanowi wyższe piętro, ona niższe, więc według <laughs> mnie jest to dobre zestawienie. Dereń biały zaczyna pokazywać swoją urodę, ze względu na to, że jak zgubi już liście, które też również stanowią ozdobę, możecie zobaczyć w jakichś moich historycznych odcinkach, jest takie listki zielono-białe, to jest odmiana variegata, Ale teraz jest ozdobna aż do późnej wiosny właśnie z takich czerwonych pędów. I młodsze pędy tym są bardziej takie nasyc- o nasyconej barwie czerwieni. Obrazki włoskie przetrzymały atak ślimaków i tu już będą zaraz wypuszczać liście. Na razie po prostu nie mogą się pewnie przebić przez warstwę różnych takich okrywowych roślin. Rozchodniki nie boją się takich małych spadków temperatur. One dalej przepięknie kwitną tutaj w takim karminowym kolorze. Przywabiają jeszcze owady zapylające. Teraz jak wstanie słoneczko wyżej, to one zapewne przylecą.